Elo. Będziemy czytankę uprawiać, uskuteczniać czytankę dla dzieci. Yy, Głos Waffen będziemy czytać. Czyta, czyta lektor. E, no, no to co? Czat mam po prawej. No co? No se czytamy, nie? Głos Waffen, czyli co nowego u Mentora i przygody Waffen. Wydanie w stu procentach przez adminów Mentora, sto procent legit, no scam. E, no, zaraz pierdol odpowiadam ja. No tu mamy właśnie, o, to ja, a tu reszta administratorów. Się cieszymy i jest fajnie. No to pierwszy artykuł, tak, autorstwa. Oczywiście Pytl. E, kiedy mentor potrzebuje pomocy, tak? Mieliście na pewno nieraz tak, że jakiś znajomy prosił was o pomoc. Ba, może nawet analizowaliście dla kogoś firmę metodą zwierzęcą, lub dla Duńczyka. No to disclaimer, Duńczyk to był taki gostek, co rysował zwierzaki na wykresach i potem mentor rozkminiał. Dzięki za przysiad na butlę. I tam na tyle rozkminiał, że się potem dziwił, czemu nie rośnie tak, jak miało rosnąć. No i według niektórych to go skłoniło do lubawy, według niektórych nie. To tak można gdybać, trzeba byłoby wrócić do tych czasów, nie? Dobrze. Yy, nie oczekujecie na gratulacje czy podziękowania, robicie to, bo wspieracie osobę potrzebującą. Inaczej dostrzega to Aleksander. Mentor oczywiście potrzebuje pomocy czy wytłumaczenia, ale analogiczna sytuacja, gdy to widz prosi o pomoc, może okazać się problematyczna. I co mamy na załączonym obrazku? Mogę wam nawet przyzumować. Tak. No jakiś pan Adam pyta, czy ktoś tu będzie kupował B T C, się pyta o to, jak to działa i nie do końca rozumiem, chciałby to zaciągnąć rady. Natomiast na co odpowiada mentor, że YouTube stoi przed tobą otworem, yy, idź sobie do biblioteki, wypożycz książkę i nie oczekuj, że ktoś tu wytłumaczy. Mm, felernie, felernie. Mm, no Adam troszeczkę skonsternowany, no myślał, że to może jest właśnie miejsce, żeby uzyskać od ekspertów wyjaśnienie. No bardzo niemiło. Yy, ale ba, bynajmniej. Wszakże nie powinieneś oczekiwać, że wszyscy będą poświęcać ci swój wolny czas, przekazać ci wiedzę, na której posiadanie to właśnie tobie powinno zależeć najbardziej. I zapamiętajcie sobie te słowa. No to już od razu wam przejdę tutaj. Yy, to jest jak chciał bota ogarnąć. To ogarnięcie tego bota, który spamuje ludziom na gadu-gadu, to jest pięć minut chat G P T, ale nie. Ty kurwo napisz krok po kroku, co zrobić, albo bana wyrwiesz. Tak właśnie się stosujemy do tego, że należy samemu zadbać o wiedzę, wobec której ma się interes. Jest tu pewna dysproporcja, prawda? Jest pewien asymetryzm w tym, jak mentor traktuje ludzi, a jak chce być traktowany. Stwierdzicie pewnie, że mentor nie chce tracić czasu dla widzów. To nieprawda. Mentor zawsze chętnie będzie prowadzić dyskusję, o ile będzie miał zysk, choćby zabicie nudy. Pomoc mentorowi jest więc sprawą trudną, a w jej trakcie możecie narazić się na gniew Amora z ulicy Jeździeckiej w Warszawie. Dużą przeszkodą jest niska wiedza i inteligencja. Łatwo przywołać wspomnienia D S trzy, gdzie po pytaniu do templariusza mentor zamiast emanować spokojem, stać w miejscu i nie obracać kamerą, robił dokładnie odwrotnie. Pamiętamy, pamiętamy te czasy, piękne czasy. Krótko podsumowując, należy zaprezentować piękny wyraz mentorskiej wdzięczności. No i mamy załączony obrazek. No owszem, nie umiesz podać nazwy prostego programu. Czy prostej instrukcji dla zastosowania dla laika. No, ty kurwo, to już czytaliśmy. No i jakaś tam alegoria szachowa, bo wszystko musi mieć odzwierciedlenie swoje w szachach, prawda? Prawda. Dobrze. To był redaktor Piotr, teraz redaktor Gal Anonim. Kącik finansowy, poradnik zakupowy dla opornych.
Witajcie, drodzy czytelnicy. A będę trochę głos robił, taki Gala Anonima. Jak, jaki mógłby mieć głos Gala Anonim? Taki yy, gromki. Wydaje mi się, że gromki. Z tej strony z wa- znowu wasz ulubiony dziennikarz Gala Anonim. Zapewne wielu z was zna to uczucie, gdy stoicie między alejkami i nie wiecie, co włożyć do koszyka. Dzisiaj rozwiążemy ten problem. Oczywiście jedynym prawilnym sklepem jest Stokrotka. Więc to dla niej przygotowany jest ten poradnik. Osobiście polecam Stokrotkę w Warszawie na ulicy Jeździeckiej. Charakteryzuje się ona największym asortymentem i wspaniałą architekturą. Pierwszy punkt na liście zakupowej. Oranżada Helena. Ewentualnie zamiennik Mio Rio dla ubogich. Bo jak wiadomo, nawodnienie jest bardzo ważne. Według najnowszych badań danych zdrowa osoba załatwia się do dwa do trzech razy, załatwia się dwa do trzech razy na partię. Pamiętaj, na partię. Drugi podpunkt. SodaStream. To już pozycja dla zamożniejszej części społeczeństwa. Jest to wspaniała inwestycja, dzięki której pijąc dziennie średnio dziesięć litrów można zaoszczędzić aż dwadzieścia jeden złotych trzydzieści siedem groszy w rok. Jest to must have dla osób liczących każdy swój centygrosz. No, nie używać w pobliżu mniejszości izraelskiej. Kontroler, kontroler DualSense. Może nie działa zbyt dobrze z komputerem osobistym, w przeciwieństwie do kontrolera Xbox Series, i jest droższy, ale za to jak wygląda. No, to pamiętamy, tak, czerwony kontroler, którego nawet ostatnio używa mentor, na którego zdarza się, że narzeka. To tyle na dzisiaj, tylko trzy pozycje, bo jak wiadomo, od dobrobytu się w głowie pierdoli, a jak już się popierdoli, to człowiek zaczyna kupować jakieś dziwne przedmioty. Płaszcz księdza, mimo że nie jest. W jednym z następnych wydań gazety poruszymy tematy sylwetkowe. Samice uwielbiają silnych mężczyzn, nic nie podnieca je bardziej niż spijanie ostatnich kropelek potu z męskich ciał po treningu. Redaktor Gara Anonim. Kącik sławy. Autopromocja i jej skutki. Dnia Pańskiego dzisiaj, ósmego lutego, szachowy monarcha poprosił o promocję swojej osoby i komentowanie filmu na kanale Ostre Debiuty, w którego powstawaniu mm, brał udział. Za duże słowa. Jamnik po prostu zrobi, robi znowu content na inwalidzie. No i mamy screen, tutaj mentor mówi: gorąca prośba, napiszcie mi coś miłego, a najlepiej własnymi słowami, a najlepiej dokładnie to, co ja chcę. Oczywiście na odzew długo nie trzeba było czekać i już po krótkiej chwili zaczęły pojawiać się komentarze wychwalające. Słonika Dumbo, o kurwa, to dopiero przeczytałem pierwszy raz, to Ibisa, słonik Dumbo. No, szanuję, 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 panie redaktor Nolan. Igor, trochę szacunku do siebie trzymaj. Typ cię wyzywa prywatnie, a ty jeszcze go szkolisz. No fakty, fakty. Obrzydliwe. Robić content z nałogowym kłamcą, manipulatorem, oszustem, z bokiem, osobą złą do krwi i kości. Poszkodowani przez tego człowieka muszą być z was dumni, bardzo dumni. Czego się nie robi dla cyferek. No, ten zwyrol psuje reputację gry królewskiej i przestańcie go promować. Igor, czemu ty promujesz tego szmaciarza? Cytuję. E, ciężko się nie zgodzić z takimi komplementami. Gratulujemy obu panom i życzymy dalszych sukcesów we współpracy. No teraz będzie kurwa ciężki artykuł. Ciężkie działa zostały wytoczone. Właściwie dwa działa. Kącik fitness, ale kształty. Nasz amant z jeździeckiej niebywale ostatnimi czasy lubi świecić tyłkiem. Redakcja nie do końca rozumie, czy to specjalne show dla moderatorek, by miały na czym content kręcić, czy po prostu osiągnął niebywały poziom nirwany, gdzie wprost zapomina o tym, że nie jest w pomieszczeniu sam, a ogląda go ktoś więcej niż on sam siebie na kamerce. Te zawrotne trzysta obserwujących. Chociaż zaobserwowano zautomatyzowany ruch w przepływach w okolicach osiemset osób. Co oczywiście nie ma pokrycia z udzielającymi się osobami. Co za kurwa długie zdanie. Zasadniczo trzeba przyznać, że nasz uszatek dupę ma zgrabną. Ale czy to widok, którego chcemy wszyscy mieć przed oczyma?
Który chcemy wszyscy mieć. No dobrze. To pytanie zostawimy naszym czytelnikom. Nam jedynie pozostało cieszyć się z możliwości podziwiania wdzięków srebrnego kochanka. Zafarbowane na czarno włosy, ku rozpaczu mas, farba zosta- zakryła wszystkie siwe kłaczki, oddają wigor i młodość, a równie ponętne ciało, chociaż ostatnimi czasy nie w koszulach, a niszowych czarnych koszulkach, które niestety ukrywają jego charakter Slendermana, nęci i kusi równie mocno, jak jego ogolona buźka. Ciekawe, każda kropelka, która wypłynęła dzięki Natalii, należała do niej. Redaktor Dolina Mide. <clears throat> Dobra. Kącik tragiczny. Noc oczyszczenia. Mentor po raz kolejny nakazał mi się weryfikować. Oto czytamy z perspektywy redaktora Kruku. Nie pod... A, tu jest podpisany, tak? Kruku. Czekaj, może dla atmosferki. Mentor po raz kolejny nakazał mi się zweryfikować. Procedura, która dotychczas dotyczyła wyłącznie kobiet, stała się faktem na patriarchalnym Discordzie warcabowego Belzebuba. Weryfikacja miała polegać na podesłaniu mu zdjęć twarzy oraz podaniu imienia i nazwiska. Mając świadomość tego, że mózg naszego cyborga nie należy do najbezpieczniejszych baz danych na świecie, odmówiłem. Odbierając mi rolę administratora na Discordzie, zapomniał zrobić tego samego na Kiku. Pierwszego dnia nowego miesiąca, w pełni księżyca, w pełni księżyca, kiedy to nasz szachowy wampir jest w sile mocy, zdecydowałem się na dywersję. Na pierwszy cel ustanowiłem sobie uwolnić wszystkich dzielnych żołnierzy Waffen X S Z niewoli. Po godzinie klikania usuń ograniczenia. Mój palec odmówił mi posłuszeństwa. Z pomocą posłużył autokliker, który również łatwej roboty nie miał. Po skutecznym odbanowaniu ponad tysiąca użytkowników wziąłem się za komendy i zakazane słowa. Gdy mój szpon dotarł do międzygalaktycznych uszu mentora, ten postanowił ułaskawić wcześniejszych podejrzanych i przywrócić im rangi admina, przez co liczba szpiegów Waffen w strukturach mentorowskich po zbanowaniu mnie jest dodatnia. No mamy tak. Jak usuwał komendy, tam odbanowywał i mamy zbanowanych użytkowników. Żadnych, więc jeśli macie jakieś stare konta, zapraszamy, radzę zmienić sobie nick. Yy, można wracać, tak? No. Mentor rzekomo twierdzi, że się cieszy z tego powodu, że może znowu banować tych ludzi. Liczę na to, że znowu zrobi unban Ola, skoro tak mu się podoba. Yy, kącik egzekucyjny, powody banów. Dzień doberek, krótki artykuł z mojej strony. Dziś podam powody banów u mentorka, dwukropek trzy, redaktor Grzałcia, dwukropek trzy. No i mamy powody banów. No weźmy sobie kilka. Yy, napisał jebać szachową kurwę i mizogina. Yy, internetowy narcyz w temacie inwestycji. <laughs> Nie mam kika mentora, pokazał mi kolega nazista. Yy, piszę na priv do moich widzek. Yy, tutaj, jeszcze tutaj są śmieszne. O, tu jakieś multikonto Yossariana, jakby szacun, nie wiedziałem, yy, że jakieś jeszcze multikonto miałem. Yy, nick zawiera Joral, co jest anagramem do Odlejlo. Kobieta, która mi nie ufa. Szkoda, że to jest wklejone bokiem. Aczkolwiek to jest przezajebisty. Kobieta, która mi nie ufa, to jest najlepszy powód, kurwa, ever na bana. <laughs> Uwielbiam. Nick Murzynator, autor piosenki osiem sezonu intro. Nastawianie Kojsuru przeciwko mnie, mimo iż zna mnie tylko z neta. Autor tego? Kojsuru. Zjadłam, może bliżej do mikrofonu, zjadłam wszystko. Poszłam na randkę z Aleksandrem Radomskim, znanym też jako szachowy mentor. Brzmiało niewinnie. Stół pełen jedzenia, domowa atmosfera, zero stresu. Pomyślałam, okej, miło, zjemy coś, pogadamy.
Nie wiedział jeszcze, z kim ma do czynienia. Usiadłam. Spojrzałam na stół. I w tym momencie w głowie kliknęło mi coś bardzo prostego. To wszystko jest do zjedzenia. Zaczęłam spokojnie, bez pośpiechu, bez emocji. Tortilla, oczywiście, ser, naturalnie, makaron, czemu nie? Sosy, każdy po kolei, przekąski. One nawet nie zdążyły zaprotestować. Jadłam metodycznie, jak gdyby to była partia szachów, rozpisana na czterdzieści ruchów do przodu. Aleksander siedział naprzeciwko. Najpierw patrzył z lekkim uśmiechem, potem już bez uśmiechu. Potem przestał mówić, a potem... Potem zobaczyłam to kątem oka. Uszy mu się trzęsły. Nie żartuję. Szachowy mentor, człowiek analiz, kalkulacji i kontroli. Patrzył, jak znikają kolejne rzeczy ze stołu, a jego uszy zaczęły drżeć, jakby organizm próbował wysłać sygnał alarmowy do mózgu. Tego nie przewidziałeś. Kiedy zniknęła ostatnia rzecz, zapadła cisza. Taka gęsta, że można ją było kroić nożem, którego zresztą też nie było, bo wszystko było zjedzone. Stół był pusty, ja byłam najedzona, a on siedział i patrzył, jakby właśnie przegrał partię bez wykonania jednego ruchu. Nie zrobiłam tego ze złośliwości, nie zrobiłam tego z dominacji. Po prostu byłam głodna. Czy żałuję? Nie. Czy zrobiłabym to jeszcze raz? O tak. Redaktor Kojsuru. Strefa reklam. Nie ma reklam, zaczniecie nam kurwa płacić. E, żartuję. Jednak są! Gordon Ramsay, Kitchen Nightmares, postanowił, że wesprze, wesprze naszą działalność po zobaczeniu tej zajebistej przyprawicy. Yy, no i dotarliśmy do końca. Dotarliśmy do końca, ale jeszcze tak. Jeszcze dwie rzeczy. Pierwsza rzecz. Rozwiązanie zagadki. Rozwiązanie zagadki yy, z poprzedniego numeru. Niektórzy może już zapomnieli. Czekaj, roztworzę to. Widać, widać. Mieliśmy zagadkę, prawda? Zagadka numeru. Wskażcie, która z rąk na zdjęciach jest męska, a która należy do kobiety. Odpowiedź na zagadkę w następnym numerze. Uwaga! Zdradzam, zdradzam to. Chuj, powiem. Po lewej to ręka jest werble męska, a po prawej kobieca. Ja wiem, ja wiem, co myśleliście. Yy, ja wiem, co myśleliście, ale tak, tak, jest jak jest, jest jak jest. Yy, druga. Jest tutaj w wydaniu tym jest easter egg. Jest easter egg, który można znaleźć. No i dobra, i tyle. Yy, przeczytaliśmy szybko. I miłego wam życzę wieczorku. Pa, pa.